Słowa, słowa, słowa. Mówimy tak czasem, kiedy nie dowierzamy, albo kiedy wprost widzimy, że ktoś kłamie lub manipuluje faktami. Dzisiaj powtarzamy słowa, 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 kiedy myślimy o różnego rodzaju deklaracjach składanych przez rządzących Rosją i kiedy widzimy, co się dzieje za granicą naszą wschodnią. Słowa, słowa, słowa. Ale dzisiaj Bóg w liturgii słowa daje nam słowo do tego, by podjąć refleksję, by podjąć rozeznanie nad słowami, które padają wokół nas i nad słowami, które ja wypowiadam. Na ile są to słowa życia, a na ile sam wypowiadam słowa śmierci, a przez to uczestniczę w wojnie po drugiej stronie. Najpierw z Księgi Mądrości Syracha mówi Bóg, piec poddaje w próbie naczynia garncarza, a sprawdzianem człowieka jest jego wypowiedź. A więc według tego, co mówimy, jak mówimy, według tego, jakie to wywołuje skutki, możemy zobaczyć, co jest w nas, jakie jest nasze wnętrze. Jako uprawie drzewa świadczy jego owoc, tak mowa o zamyśle serca człowieka. A więc to z mowy poznaje serce człowieka. Kiedy w mowie jedyne, co ktoś głosi, to jest wojna, nienawiść, pogarda. Wiem, że w jego sercu to właśnie króluje wojna, nienawiść i pogarda. I oczywiście zawsze znacznie łatwiej jest to zobaczyć w drugim człowieku niż w sobie. Dlatego Chrystus mówi, widzisz drzazgę w oku twego brata, ale nie widzisz belki w twoim oku. A więc dzisiaj mam zobaczyć, jaka jest moja mowa i według tego zobaczyć, jakie jest moje serce. Czasem ktoś przychodzi i mówi, księże, ja to wszystkich kocham, jak Pan Jezus. No tylko tego rządu albo tej opozycji, no to ich to nienawidzę. Dzisiaj oczywiście jest jeszcze prościej, bo można nienawidzieć Rosjan, albo Putina, albo Ławrowa. Przepraszam za nazwiska, ale każdy z nas może sobie wybrać, co chce. Tylko jeśli posługuję się takim słowem, jeśli w ten sposób myślę, to pokazuje, że moje serce jest pełne nienawiści i wojny, mimo tych deklaracji, które może nawet sam w sobie noszę. Bo ktoś inny mówi, napełniam się miłością Chrystusa, ale memu mężowi nie przebaczę. Albo mojej żony już nie wytrzymuję, moje dzieci, moi rodzice i tak dalej.
Więc mam zobaczyć, co niosą moje słowa. Zobaczcie, że czasem dzisiaj jest takie proste sformułowanie, mówi się, ktoś mi mówi, słuchaj, twoje słowa mnie ranią, twoje słowa strasznie głęboko mnie dotykają i są niesprawiedliwe. I wtedy taka sprytna odpowiedź to, a to twoja sprawa, radź sobie z tym. Zobaczcie, to ja mam zobaczyć, co powodują moje słowa, co wzbudzają w drugim człowieku. Czy te słowa niosą miłość, czy nienawiść, czy są balsamem dla tego człowieka, czy pognębia, pogłębiają jego rany. Czy jeśli przemawiam do moich dzieci, czy do moich rodziców, którzy akurat przeżywają jakąś trudność, to moje słowo ich podnosi, czy ich jeszcze bardziej dociska do ziemi, dobija. Czy moje słowo niesie życie, czy niesie śmierć. I teraz w tym śpiewie przed Ewangelią z listu Pawła do Filipian śpiewaliśmy: jawicie się jako źródła światła w świecie, trzymając się mocno słowa życia. A więc wtedy promieniuję światłem, wtedy mogę być przewodnikiem drugiego człowieka, nie ślepym prowadzącym ślepego, ale prawdziwym przewodnikiem, kiedy słowo życia jest we mnie. Słowo życia, czyli słowo Boga. Słowo życia, czyli sam Chrystus, który jest drogą, prawdą i życiem. Czy On wypełnia moje serce, abym mógł życiem dzielić się z kimś drugim, abym nie zabijał, ale ożywiał drugiego moim słowem, trzymając się mocno słowa życia. Przypominam sobie człowieka, z którym od czasu do czasu spotykaliśmy się i za każdym razem pamiętam, jak on narzekał dosłownie na wszystko. Czy zaczęliśmy od polityki, czy od kościoła, czy od środowiska, czy od rodziny. Wszystko było nie tak. Kiedyś mówię, słuchaj, jestem tak potwornie zmęczony po tej godzinie, że naprawdę pełen podziw, że jesteś w stanie żyć ze sobą dwadzieścia cztery na dobę. Zobaczcie, z serca to, co wypływa i co rozlewa się wokół. I teraz rozlewa się trucizna, czy rozlewa się lekarstwo. Rozlewa się to, co jest w moim sercu. A więc teraz chcę to serce odpowiednio napełnić. Bo Jezus dzisiaj mówi, nie ma drzewa dobrego, które by wydawało zły owoc i na odwrót. Jeśli jest złe drzewo, wydaje zły owoc, niedobry owoc. Bo dobry człowiek z dobrego skarbca swego serca wydobywa dobro, A zły człowiek ze złego skarbca wydobywa zło, bo z obfitości serca mówią jego usta. A więc dzisiaj mam stawać przed Bogiem i prosić: Panie, napełnij mnie serce, moje serce Twoją miłością. Zabierz nienawiść, zabierz gniew, zabierz pogardę, zabierz jakiekolwiek przekleństwo, a wlewaj błogosławieństwo, wlewaj miłość, wlewaj przebaczenie, wlewaj radość, wlewaj nową nadzieję, bo moje serce napełnione Chrystusem będzie wypowiadało słowa Chrystusa. Zobaczcie, że to jest wciąż dobra modlitwa dla nas. Panie Jezu Chryste, uczyń serce moje według serca Twego. Bo jeśli będę miał serce Chrystusa, moje słowa będą ożywiać, moje słowa będą leczyć, moje słowa będą dawały nadzieję, tak jak to się dzieje w przypadku Chrystusa. Więc dzisiaj to jest zaproszenie, abym na nowo moje serce powierzał Chrystusowi. Najpierw słuchając słowa życia, czyli słuchając Słowa Bożego. Zobaczcie, jest, myślę, w każdym z nas ta pokusa, żeby jak najwięcej informacji usłyszeć o tym, co się dzieje na Ukrainie. No i można tak przed internetem, czy przy radiu, przy telewizji spędzić całą dobę i kolejną dobę i kolejną dobę i nigdy nie będzie dosyć. Więc oczywiście, że mam zaczerpnąć informacji, ale dalej mam siąść ze Słowem Boga, bo to w Nim jest nadzieja, w Nim jest życie, w Nim jest pocieszenie. Nie w ekspertyzach różnego rodzaju, choćby wojskowych, polityków czy innych. A więc chcę słuchać Słowa. Chcę przychodzić do sakramentu, do sakramentu pokuty i pojednania, do Eucharystii, bo tu jest Słowo życia, tu jest Chrystus, który sam jest życiem. Chcę otwierać się na Jego działanie w adoracji Najświętszego Sakramentu. Wczoraj mieliśmy tutaj modlitwę od dziewiątej do drugiej w nocy, rzeczywiście, aby przyjmować Słowo Boga i aby przemawiać do Boga Jego Słowem, choćby kiedy odmawiamy modlitwę, czy Ojcze Nasz, czy Zdrowaś Maryjo, to są słowa zapisane w Piśmie Świętym. A więc wypowiadam wtedy słowa życia, słowa błogosławieństwa, również nad naszymi przeciwnikami, również nad wrogami, w tej chwili również nad Rosjanami. To jest błogosławieństwo nie na ich wojnę, ale to jest błogosławieństwo, aby Bóg przemieniał ich serca, aby Duch Święty zstępował do nich i ich przemieniał. Tak samo jak proszę Boga, aby zstępował do mego serca, by w moim sercu zapanował pokój i miłość zamiast wojny, gniewu i nienawiści.
Zobaczcie, to mamy teraz robić w tym czasie Wielkiego Postu i w tym czasie wojny, które zbiegają się razem. Prosić Boga o przemianę mego serca. I święty Paweł mówi, przeto bracia moi najmilsi, bądźcie wytrwali i niezachwiani, zajęci zawsze ofiarnie dziełem pańskim, pamiętając, że trud wasz nie pozostaje daremny w Panu. Bądźcie wytrwali i niezachwiani w oddawaniu siebie Bogu, w oddawaniu Bogu chwały. Bo jak mówi święty Paweł, ościeniem śmierci jest grzech. Teraz śmierć ta fizyczna, która przychodzi na Ukrainę, ona wychodzi z grzechu tych, którzy atakują. Ościeniem śmierci jest grzech. Ale Chrystus zwyciężył śmierć i zwyciężył grzech. I ja chcę wejść w to Jego zwycięstwo. Wejść w, w zwycięstwo miłości. O to chcę prosić dzisiaj. I dalej wytrwali i niezachwiani, zajęci dziełem pańskim, a więc zajęci tym, by przywoływać Boga, by oddawać Mu chwałę. Zawsze kojarzy mi się ta scena, kiedy Mojżesz na górze modli się za Izraelitów, którzy na dole walczą z Amalekitami. Jest powiedziane, dopóki Mojżesz się modlił, zwyciężali Izraelici. Dopóki nie, kiedy przestawał mieć siłę, wtedy przegrywali. To jest znak modlitwy dzisiaj i zaproszenia do modlitwy dla nas dziś, a więc wypowiadania słowa życia nad tą sytuacją śmierci, nad wydarzeniami śmierci. I nie mam wątpliwości, że nasza modlitwa, nasze przywoływanie mocy Boga ma większą moc niż latające kule. I to każdy z nas może uczynić. Też teraz, kiedy rozpoczynamy Wielki Post za chwilę, w środę, aby ofiarować za Ukrainę, za pokój, ofiarować moją modlitwę, mój post, moją jałmużnę, moje wyrzeczenie jakiegokolwiek rodzaju. To jest dzisiaj nasza najsilniejsza broń. Kochani, prośmy Pana Boga, aby otwierał nasze serce i aby je napełniał. Żeby z serca napełnionego Jego miłością i Jego życiem wychodziły nasze słowa, które będą życiodajne, nieśmiercionośne, które będą uzdrawiające, a nie raniące. I prośmy o tę wytrwałość i niezachwianie w trwaniu przy Bogu, w napełnianiu się Jego łaską i w wypowiadaniu słów życia.
A więc chcę przyjmować życie, aby wypowiadać życie. Chcę przyjmować życie Chrystusa we mnie, aby tym życiem się dzielić. Chcę przyjmować Jego pokój, aby pokój zapanował we mnie, wokół mnie, a dalej aby się rozlał na Ukrainę i aby się rozlał na cały świat. Prośmy, aby Bóg przemieniał dzisiaj moje serce i aby z tego serca powstawał rzeczywiście nowy świat, nowego życia, nowego pokoju, nowej radości, tego, co tylko Chrystus może w nas i wokół nas uczynić.